你们好，认识你们很高兴。 Witajcie. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o jednym z najważniejszych chińskich wynalazków. Otóż krótka historia papieru. Tak, tak, chłopaki, to mała konkurencja dla Was. Bambus też nadaje się do produkcji. Cztery najważniejsze wynalazki pochodzące z Chin, które podbiły świat i uważa się, iż zrewolucjonizowały nasze życie, to papier, proch, kompas i druk. Dzisiaj parę słów na temat papieru. Ale po kolei. Pierwszą historycznie potwierdzoną dynastią, która rządziła Chinami, była dynastia Shang, a miało to miejsce mniej więcej 1500 lat przed naszą erą. Co to znaczy historycznie potwierdzona? To znaczy taka, po której do naszych czasów zachowały się elementy kultury materialnej, w tym źródła pisane. Zdziwicie się, na czym w tamtych czasach, 1500 lat przed naszą erą, Chińczycy pisali. Za czasów panowania dynastii Shang głównym nośnikiem pisma były skorupy żółwia i kości wołu, czyli tak zwane kości wróżebne, po mandaryńsku jiaguen. O co chodziło? Otóż władcy z tamtego okresu byli bardzo przesądni. Chcieli znaleźć odpowiedź na różne nurtujące ich pytania. Na przykład, czy kampania wojenna, do której się przygotowują, zakończy się sukcesem? Czy królowa, która jest przy nadziei, będzie miała szczęśliwe rozwiązanie? Czy w przyszłym roku nawiedzą Chiny powodzie, a może susze? Tego typu pytania zadawano i żeby znaleźć odpowiedź na nie, w skorupach żółwia i kościach wołu przewiercano otwory, następnie je przepalano i na podstawie tego, jak się rozpadły, jak spękały, odpowiedni urzędnicy na cesarskim dworze mieli za zadanie znaleźć tę odpowiedź. Jednym słowem zwracano się z zapytaniem do wyroczni. Proces często powtarzano wielokrotnie. Powiedzmy 10 razy pytamy, czy kampania wojenna przyniesie pozytywne efekty. 8 razy wychodzi, że tak, 2 razy, że nie, więc jest wielkie prawdopodobieństwo, że jednak będzie sukces. Pytania i odpowiedzi zapisywano na skorupach żółwia i kościach wołu i to są właśnie źródła pisane, które z tamtego okresu, czyli sprzed 1500 lat przed naszą erą, przetrwały do naszych czasów. W 1899 roku jeden z chińskich urzędników na dworze dynastii Qing zachorował. Jako lek, a raczej składnik do produkcji leku, przypisano mu tak zwane kości smocze, czyli lungu.
Okazało się, iż były to właśnie kości wyroczni, skorupy żółwia pokryte dziwnymi piktogramami. Piktogram to coś przypominające obrazek, coś pomiędzy obrazkiem a współczesnym ideogramem. Zaintrygowany chiński urzędnik pokazał te skorupy żółwia chińskim uczonym, którzy, jak się okazało, odszyfrowali część piktogramów i odnaleziono mnóstwo tego typu skorup i kości w prowincji Henan, w okolicy dzisiejszego miasta Aiyang, czyli starej stolicy dynastii Shang, która rządziła w Chinach te 1500 lat przed naszą erą. Dzięki temu można było wiele powiedzieć na temat tego, jak wyglądał świat w tamtych czasach, jak wyglądało społeczeństwo, czym interesowali się władcy, na jakie pytania starali się znaleźć odpowiedź. Ale to mała dygresja, wracamy do papieru i pisma. Otóż te skorupy żółwia i kości wołu oczywiście nie były najlepszym nośnikiem pisma. Trudno było grawerować czy ryć w skorupach i kościach. Cały czas szukano czegoś lepszego. I w ten sposób najpierw Chińczycy wymyślają, iż będą pisać na bambusowych płytkach i jedwabiach. Bambusowe płytki łączono ze sobą sznureczkiem i w ten sposób powstawały takie rozwijane bambusowe księgi. Natomiast były one bardzo duże, duże objętościowo, nieporęczne, ciężkie. Chińscy uczeni, jak chcieli przejechać z miasta do miasta, no to ciągnęli za sobą całe wozy wypełnione tymi bambusowymi księgami. Natomiast jedwab był dobrem drogim, ekskluzywnym, rzadkim. Mało kogo stać było na to, żeby kupić jedwab i co więcej, jeszcze na tym jedwabiu pisać. Więc oczywiście cały czas szukano jakiegoś jeszcze lepszego substytutu, aż w końcu wymyślono papier. Za symboliczną datę wynalezienia papieru uważa się rok 105 naszej ery i są to czasy panowania dynastii Han. Otóż jeden z cesarskich urzędników, eunuch o imieniu Cai Lun, podaje pierwszą receptę na papier. Cai Lun zmieszał ze sobą korę drzew, włókna konopi, stare rybackie sieci, a także stare jedwabne i lniane szmaty. To wszystko zostało rozdrobnione na drobne fragmenty, po czym to gotowano z dodatkiem węgla drzewnego, mieszano, rozcierano tłuczkiem w specjalnym naczyniu, płukano i tak przygotowaną masę wylewano na płaskie powierzchnie, po czym suszono w warunkach naturalnych albo wypiekano w piecach.
Oczywiście to była pierwsza receptura na papier. Z czasem ją nieco udoskonalono, wykorzystując między innymi również bambus, trzcinę, ratan czy słomę. Z czasem również <clears throat> wymyślono specjalne bambusowe sita na ramce, którymi przygotowaną masę czerpano i stąd pojawiła się nazwa papier czerpany. Współczesne odkrycia archeologiczne pokazują, iż papier znano jeszcze przed naszą erą. Na drugi i pierwszy wiek przed naszą erą datowana jest na przykład mapa odnaleziona w Chinach w okolicach miasta Tianshui w prowincji Gansu. Natomiast rzeczywiście recepturę na papier po raz pierwszy podano w tym 105 roku naszej ery. Papier od Chińczyków najpierw poznają kraje ościenne, czyli Korea i Wietnam, później Japonia, następnie dociera on do Azji Środkowej i wreszcie do Europy. Na XII i XIII wiek datowane są pierwsze papiernie w Europie Południowej, w Hiszpanii i we Włoszech. Powoli mamy w Europie już zmierzch średniowiecza. Przez całe średniowiecze Europa pisze na wyprawionych skórach. Zresztą papier, który dociera do Europy, też nie od razu wypiera pergamin. Pergamin jest wytrzymały, więc jeszcze przez wiele lat na pergaminie spisuje się różne księgi, na przykład Biblię. No i oczywiście pamiętajmy, że ten papier sprzed 2000 lat to był zupełnie inny papier niż ten gładziutki i przyjemny w dotyku, z którego korzystamy dzisiaj na co dzień. On był chropowaty, wcale tak bardzo nie nadawał się pod pismo, jako nośnik pisma. Droga do uzyskania tego współczesnego papieru była jeszcze długa i wyboista. Na koniec można jeszcze dodać jako ciekawostkę, iż prawdopodobnie również Chińczycy wymyślili papier toaletowy. Otóż według przekazów już w XIV wieku jeden z chińskich cesarzy właśnie w tym celu otrzymał płatki papieru, w dodatku perfumowane. No i co, chłopaki, pewnie trochę wam bambus przerzedzili, produkując papier w Chinach.